Normalnie czuję się jak Ryan Giggs. Pewnie obserwując naszego fanpage'a uRball Official zauważyliście, że często wrzucamy takie plakaty z koszulkami. Te koszulki są stąd, Classic Football Shirts, i dzisiaj właśnie odwiedzimy ten sklep i pokażemy Wam, jakie perełki tutaj można dostać. Ze mną jest Jeremy, menadżer sklepu w Londynie. Dokładnie znajdujemy się w okolicach Brick Lane, Old Truman Brewery. Jeremy, tell me the story about this shop from beginning.
Yeah, from beginning. So basically, here we are in Old Truman Brewery. It's been 2 weeks we've opened the shop, and we are here for 2 more weeks. So the story behind this shop is the following one. Two students back in Manchester were collecting shirts, and little by little they had more and more shirts. And then they start selling the shirts to their friends. And then they decided, oh, we need to start creating kind of business of this. And so it was 12 years ago, so 2006.
How many years ago? 12 years ago. 2006.
Yeah, exactly. And so they decided to create the company. And this company now is called Classic Football Shirts. It is very well.
And it's growing very well.
So they were two of them. And now we are, I think, more than 40, 45 people working for Classic Football Shirts. During 12 years, they were selling online. And from last April, they've decided to create to open some pop-up shop. So now it's the third one. I mean, one, yeah, it's the third one, third pop-up shop. And this here in Old Truman Brewery, we will try to open it for 6 more months from November to May.
And
Yeah.
my question is, how do you get those shirts?
So we do get those shirts from different suppliers, to be honest. So it could be either directly from the clubs. It could be from different retailers, from a shop, and sadly this shop needs to close down. So the whole stock, exactly.
And then you get like the whole stuff.
Or it could be from you and me, maybe if I've got some, definitely.
Like exchange, yeah.
Or it could be as well directly from the kit maker. We could ask Nike, Adidas, all the different kit maker, do you have any stock?
Okay.
Can we do a deal? Yeah.
Królestwo. Królestwo piłkarskich koszulek. Wiecie, ile tutaj tych koszulek jest? Jak tak mniej więcej policzyliśmy sobie, to około 3000. Do tego dochodzi jeszcze kilkadziesiąt razy większy magazyn w Manchesterze. Jak tutaj wchodzicie, pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście wielka koszulka Liverpoolu. Nawet no, tego jest tutaj tak dużo, że nie wiem, od czego zacząć. Może poznajecie tą koszulkę? Czy poznajecie tą koszulkę? Według pewnego rankingu, według pewnego portalu, ta koszulka znalazła się w top 10 najbrzydszych koszulek, jakie były w Premier League. Ja osobiście tak nie uważam, bo no, ta koszulka moim zdaniem jest rewelacyjna. Nawiązuje do klasycznych lat, kiedy Manchester United miał naprawdę barwy takie kanarkowe, żółto-zielone. Słuchajcie, koszulka z roku 92. Na plecach, patrzcie, kto jest, Cantona. Cena 175 funtów. Lecimy dalej. Jakbym miał tak wertlować przez wszystkie koszulki, to byśmy musieli tutaj spędzić cały dzień. Koszulka Gianfranco Zola z sezonu 97. Ta tylko 80 funtów. Mamy jeszcze Garetha Southgate'a. Ach, co tu jeszcze mamy? Oczywiście David Beckham. Koszuleczka taka o za 100 funtów z sezonu 96. Oprócz tego mamy jeszcze bluzę Petera Schmeichela na przykład z Manchester United z sezonu 94. 180 funtów tylko. Chodź tu, kameraman, bliżej. Pokażmy tak na szybko, na szybko. Zobaczcie, co tutaj mają. Redknapp. Kolejny Redknapp. Michael Owen w Liverpoolu. Proszę, Ruud Gullit. Kto z was pamięta taką koszulkę Chelsea? No kto pamięta? Chyba swoją drogą ta koszulka w tym rankingu najbrzydszych koszulek też była. Trzecia koszulka, proszę. Cena 150 funtów. 94 rok, sezon. Jak już wspominałem wcześniej, na naszym fanpage'u używamy często grafik, takich, żeby sobie fani piłki nożnej mogli, nie wiem, powybierać swoje ulubione koszulki. Tutaj mamy na przykład całą historię koszulek od sezonu 7-8-7-9 do 2017-18. Zauważcie, kiedyś nie było tak jak teraz. Kiedyś koszulki były na dwa sezony, czasami zdarzało się chyba na dłużej. W niektórych klubach tutaj mamy, patrzcie, 2 lata grali w takiej koszulce. Tu także grali 2 lata w koszulce słynnej Sharpa, jeszcze Umbro. Tutaj mamy West Ham United i West Ham United, widzę, też grał tutaj 2 lata w jednej koszulce, tu 2 lata grał w jednej koszulce, tutaj już później rok, tutaj z doktorem Martensem także były, widzę, 2 lata. Skończyliśmy na 2017, 2018, czyli nie najnowsza. Tu mamy fajną listę koszulek z Liverpoolem. Pamiętacie tą koszulkę?
Ta koszulka i Jerzy Dudek. Tutaj mamy koszulki Arsenalu. Patrzcie, co razem w zestawie idzie z Arsenalem. Ulubiona drużyna wszystkich kibiców Arsenalu, czyli Tottenham. To jest to. To jest to cudo, słuchajcie. Koszulka Arsenalu. Ja tak ją bardzo delikatnie trzymam, bo jak nam powiedzieli tutaj, ona jest pierwszy raz, słuchajcie, wyciągnięta z gabloty. Koszulka z roku 1995 z finału, proszę ja was. Jeszcze kiedyś istniał taki puchar, który nazywał się Puchar Zdobywców Pucharów. Arsenal grał z Realem Saragossa. Niestety przegrał 2-1. I ta koszulka, słuchajcie, to jest autentyczna koszulka meczowa z tamtego meczu. Kto ją nosił? Nigel Winterberg z numerem 3. Słuchajcie, 2,5 tysiąca funtów, a wyobraźcie sobie, jakby Arsenal wygrał tamten mecz, to ta koszulka byłaby za 5000 funtów. Guys, I'll give you back really carefully.
Thank you very much.
W tej sekcji, czyli z angielskimi koszulkami, zagościmy dłużej. No w końcu robimy program o angielskiej piłce, więc tutaj będziemy się teraz bawić. Słuchajcie, pierwsza koszulka, którą tutaj chciałem Wam pokazać. Koszulka drużyny Everton Umbro, NEC, sponsor rok 92. Wyobraźcie sobie, że prawdopodobnie w takiej koszulce biegał nie kto inny jak Robert Warzycha. Pierwszy Polak, który strzelił bramkę w nowej Premier League. Tutaj mamy bardzo ładną koszulkę Kogutów Tottenham, nie Tottenham, bo to tamten może być hamem. To jest Tottenham przede wszystkim. I w takiej koszulce po boiskach Premier League Kapa, zresztą sezon jego w drużynie Tottenhamu jest dokładnie tak jak nazwa producenta, które te koszulki robił. Jedna wielka kapa. W takiej koszulce biegał Grzesio Rasiak, więc wyobraźcie sobie, że teraz zamiast numeru 23 na plecach tutaj jest dziewiątka i Grzegorz Rasiak, który, no niestety, nie oszukujmy się, sezonu w Premier League nie miał udanego. Po bardzo udanym sezonie poprzednim w Derby County w Tottenhamie strzelił tak naprawdę jedną bramkę, która na dodatek nie była uznana. Więc mówimy o Premier League oczywiście, więc to też jest bardzo fajna koszulka i też bardzo istotna dla wszystkich polskich kibiców. 50 funtów. Z sekcji Tottenham przyszliśmy do sekcji Southampton, słuchajcie, ale nie po to, żeby poszukać koszulki z Janem Bednarkiem, która pewnie tam gdzieś jest, bo tutaj oprócz starych koszulek są także nowe koszulki. My chcieliśmy odnaleźć koszulkę Saganowskiego, który występował w drużynie Świętych w sezonach 2007-2010. Słuchajcie, strzelił 19 bramek. Ale właśnie szukając tych wszystkich koszulek, w oko wpadła mi ta koszulka. Słuchajcie, patrzcie.
Peter Crouch, jakby nie patrzeć, legenda już także angielskiej piłki. Ale jedno wam powiem, ta koszulka na pewno nie jest meczowa. Dlaczego? Nie dlatego, że kosztuje 50 funtów, tylko dlatego, że jest to rozmiar M. Zdecydowanie nie rozmiar Petera Croucha. Koszulka Arsenalu, sezon 2011-2012, słuchajcie, wyjazdowa koszulka. Co prawda Wojtek Szczęsny i Łukasz Fabiański w takich koszulkach nie grali, ale na pewno podawali piłkę do kolegów, którzy w takich koszulkach na wyjazdowych meczach grali. Też bardzo fajny, ciekawy okaz. 40 funtów. Przeszliśmy teraz do sekcji Celtic Glasgow, aby odszukać koszulki z sezonów, kiedy w tej drużynie grali Artur Boruc i Maciej Żurawski. Niestety tak tutaj latam po tych koszulkach i koszulki z tego roku nie widzę, ale znalazłem jedną fajną, ciekawą koszulkę z sezonu 2003. Co jest ciekawego w tej koszulce? Nie Carling, jedne z lepszych piw, jakie tutaj produkują na wyspach. Ciekawe jest to, co jest tutaj na plecach. Na plecach mamy Larsona. Oczywiście to nie jest koszulka meczowa. W takich grali i to jest odwzorowana koszulka. Wyobraźcie sobie, że w szkockiej lidze jest generalnie samowolka. Mogą grać sobie inaczej. Pokażę to na przedzie, żeby było lepiej to widać. Tył wyglądał mniej więcej tak. Biało-zielone pasy i siódemeczka w lidze szkockiej była normalnie umieszczona czarna tutaj. Dla większości komentatorów rzecz no, bardzo wkurzająca, bo <laughs> nie mogą dostrzec nazwiska na plecach. Ale ta koszulka prawdopodobnie jest z europejskich pucharów, gdzie no, zasady są troszeczkę inne i przez to, że właśnie tutaj było biało-zielono tylko, a czarny numer był niewidoczny, UEFA kazała drużynie Celticu i pewnie wielu, wielu innym drużynom, które miały koszulki w paski i jakiś numer na plecach, nakleić właśnie taki kawałek białego materiału, aby numer na plecach się wyróżniał. No bo zobacz, jak stanę sobie tako daleko, to widać teraz siódemkę, a jakby była ta siódemka na pasach, no to niestety gdzieś tam pomiędzy tymi biało-zielonymi pasami ta czarna siódemka by nam zginęła. Bardzo ciekawy okaz. Na pewno nie jest meczowa, bo kosztuje tylko 50 funtów. Koszulka West Ham United z doktorem Martensem i wyobrażam sobie, że największy pojeb, jaki biegał na boiskach Premier League, mógł także takie buty nosić. O kim mowa? Tak, Di Canio to był wariat. Nawet jako trener też był wariat.
Kolejna bardzo ciekawa koszulka i nawet nie przez to, że tutaj na środku jest logo jednego z moich ulubionych piw, Newcastle. Słuchajcie, to jest koszulka, rocznik, a raczej sezon 9-7, drugi sezon, w którym grał, proszę Was, o ten pan. Ale zauważcie, tutaj już jest zrobione bardzo podobnie, tak jak w przypadku poprzedniej koszulki Celticu. Tyle że tutaj już firma Adidas zrobiła nam oryginalnie takiego właśnie tak zwanego patcha, miejsce na numer, żeby ten numer z daleka się nam ładnie prezentował. No bo jakby tego patcha nie było, no to ta dziewiątka prawdopodobnie musiała być czerwona i niestety nie byłoby nic widać. Charlton Athletic, jedna z bardziej zapomnianych drużyn w Londynie. Kiedyś, słuchajcie, no sezon w sezon grała w najwyższych rozgrywkach. Dzisiaj niestety League One. Ale dlaczego wybrałem tą koszulkę? A dlatego, że od tego sezonu, czyli sezonu 18-19, w koszulce oczywiście nie tej, ale takiej czerwonej z szablą we wschodnim Londynie, gra młody, utalentowany piłkarz Krystian Bielik, wypożyczony z drużyny Arsenal. Ostatnio strzelił nawet swoją pierwszą debiutancką bramkę dla drużyny Athletic. Krystiana mamy w ogóle zamiar niedługo odwiedzić. Jedna z fajniejszych koszulek West Ham United, jakie drużyna Młotów miała. Słuchajcie, to jest w ogóle okazyjna koszulka, nawet jest tutaj napisane 1904-2016, czyli to jest koszulka, w której ostatni raz po Boleyn Ground biegali piłkarze West Hamu United. Bardzo fajna. Ty, a w takim czymś byś biegał? Zobaczcie, co nam sprezentowali. To jest dla naszych patronów. Chcieliście koszulki? To macie koszulkę. Kurczę, trochę wieje. Wyobraźcie sobie, że jest to koszulka najstarszego klubu piłkarskiego w Anglii. Patrzcie na to. The World's First Football Club, Sheffield FC, 1857 rok. Boże, jak dawno temu to było. Słuchajcie, ta koszulka będzie losowana spośród naszych patronów, więc jak chcesz ją dostać, a nie jesteś jeszcze naszym patronem, to wbijajcie w link pod filmem Patronite uRball A my... Kurde, nie było piwa. Idziemy na piwo, bo zawsze we vlogach pijemy piwo, no to dzisiaj też musimy się napić piwa. A z wami się widzimy pewnie już na jakimś stadionie. Trzymajcie się, cześć!